Nikogo tutaj nie ma. Nie ma czego farmić. Jak pancer odcina tory. Źle to wygląda. Serio, źle. No ten śmierdziel jeszcze na mnie jedzie, nie? No przecież mnie zaraz... No weź to, mamucie gówno, no. No nie, no jeszcze ze V, no co ty robisz? Ja pier... No co to jest? Halo, chłopaki, jak pancer mi wjechał na ryj! Nie, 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 no co, halo? No pomocy potrzeba na bazie! Jakie ja mam drużynki z piekła rodem? Syncz ua, no dobra, no. Jezus Maria, co to za dosiad jest? O co tu chodzi? O. To, że ja to przeżyłem, to też jest hit, bo mam mózg. Mam hity niestety, więc pałuję go z hitów, bo nie przeładuję haeków. Ja pierdyle, no przecież mnie zara poskręca tutaj. Ale Kongo! Kompromitacja na pełnej. Martin Pro jeden dziewięć siedem trzy. <laughs> Martin jeden dziewięć siedem trzy z dopiskiem Pro. Chłop, <laughs> chłop starszy ode mnie o trzydzieści lat wpisuje sobie Pro w niku. <laughs> No nie wiem, no bawi mnie to personalnie. No, no bawi mnie to, no. Martin jeden dziewięć siedem trzy Pro. Co jest, kurde? <laughs> Pierdolę, odklejkę mam. O Jezus Maria, się popłakałem. Martin. Martin Pro jeden dziewięć siedem trzy, rozumiesz? E, panie Martinek! Pan się wywalił z rowerka. O Jezu, jaka kurde tuba. Tych dwóch gości to był Pluton? Nie, to było po prostu kolektyw, okej. To był kolektyw trójkątów, widzowie.